Witam wszystkich w ten piękny, słoneczny dzień. Mam już w pełni wiosnę, ptaki śpiewają, więc czas pokazać następny łuk, prawda? Więc tak, niedawno poproszono mnie o wykonanie takiego troszeczkę nietypowego projektu, łuku, który no, kiedyś robiłem już, ale bardzo dawno temu. Eee, ale już długo, długo, długo nie miałem takich właśnie zamówień. Krótko mówiąc, poproszono mnie o wykonanie łuku stylizowanego na łuku Legolasa, słynnego filmu Władcy Pierścieni. Więc coś takiego udało mi się wykonać. To jest łuk wykonany dla osoby młodej. Yy, lekki ma naciąg, bo to jest tylko jakieś dziesięć kilogramów. Zdobienia. Zdobienia są tutaj zrobione, e, można powiedzieć, e, na życzenie osoby, która będzie użytkowała to. Złoty na czarnym tle. Myślę, że bardzo fajnie to wygląda. Teraz zobaczcie tutaj. Od tej strony te delikatnie te pnącza są zawinięte na brzusie łuku. No i gryf. Teraz przekręcimy go o, tak, z każdej strony. Na rękojeści dałem tutaj skórę impregnowaną, no i taką specjalną, taki sznurek specjalny złoty. Tak to wygląda. O. Jego kształt, czyli lekki defleks, czy właściwie no, dosyć spory można powiedzieć defleks i lekkie refleksy podobne do właśnie łuku Legolasa. Dobrze, standardowo teraz za chwilkę pokażę Wam, jak on wygląda w cięciwie, naciągniemy go, no i później wiadomo strzelanie. Dobrze, teraz zobaczcie, jak on wygląda, jego kształt przy założonej cięciwie. I naciągamy go. Tutaj zakres naciągu nie jest jakiś bardzo długi, bo to jest dla, robione dla osoby młodej, dla pasjonata właśnie Władcy Pierścieni. Dobrze, a teraz sobie weźmiemy strzały i strzelimy. Lekka praca.
No więc jak widzieliście, fajnie pracuje, lekko, nie jest to jakiś demon szybkości, no bo wiadomo, nie będzie szybko ten łuk strzelał, bo to jest lekki naciąg, strzały są troszeczkę do niego za ciężkie, no ale jeśli chodzi właśnie o osobę młodą, dziecko, które po prostu no, będzie używało ten łuk, myślę, że będzie bardzo zadowolony. No dobrze, w takim razie dzięki bardzo za obejrzenie. Tak zawsze zachęcam do subskrypcji kanału, ludzi, którzy jeszcze nie subskrybowali, no i oczywiście łapkę w górę, jeśli się podobało. Cześć!